Dzisiejsza konferencja poświęcona jest głównie jednemu tematowi, przedstawieniu nowego szkoleniowca pierwszej drużyny MKP Pogoń Siedlce, a tym szkoleniowcem jest pan Kamil Socha, który będzie właśnie sternikiem pierwszej drużyny Pogoni Siedlce. Bardzo proszę, panie trenerze, oddaję panu głos.
Generalnie bardzo jestem zadowolony i szczęśliwy, że po wielu latach wracam do Siedlec w tym momencie jako trener tej drużyny. Wychowywałem się w tym mieście przez wiele lat i mam do niego ogromny sentyment. Mam nadzieję, że swoją pracą dołożę małą cegiełkę do tego, żeby Pogoń wróciła na swoje właściwe tory, bo jest to klub z dużymi ambicjami, klub, którego miejsce, myślę, jest w wyższej lidze, ale jest to na pewno, aby to się stało, to jest to proces bardzo złożony i wymagający bardzo dużo pracy ze strony nas wszystkich, nie tylko mojej, zawodników czy sztabu szkoleniowego, ale również działaczy i jestem pewien, przekonany, jestem w 100%, że wszyscy będziemy do tego dążyć. Oczywiście jest to proces, który musi trochę potrwać i nie będzie trwał tak szybko, że pojawiam się w klubie i od razu zaraz będziemy walczyć. Tutaj musimy sobie zdawać sprawę, że trzeba będzie najprawdopodobniej przebudować trochę drużynę, bo część zawodników niestety odchodzi, ale mamy swój plan na to i będziemy dążyli do tego, żeby stworzyć drużynę, która będzie tutaj groźna dla każdego. Liga będzie bardzo ciężka. Grają w niej w tym momencie zespoły, które nikt się nie spodziewał, że w tym sezonie będą, tak jak na przykład Katowice czy Widzew, z dużymi tradycjami i dużymi możliwościami finansowymi. Także na pewno łatwo nie będzie, ale zrobimy wszystko, żeby grać jak najlepiej i zdobywać punkty. Jeśli chodzi o mnie, no myślę, że nie muszę się za bardzo przedstawiać, bo wiadomo, że część z Państwa bez problemu znajdzie informacje na mój temat, a na pewno już też wie. Powiem tylko, że Mam 48 lat, mam już spore doświadczenie jako trener. Ostatnio pracowałem w Wigrach Suwałki, wcześniej między innymi w Sosnowcu, w Zagłębiu, również w Akademii Legii Warszawa. Także dosyć sporą przygodę mam już za sobą pod względem czasowym jako trener i chciałbym ją kontynuować w klubie, który ma ambicje awansu i myślę, że w przeciągu tych dwóch lat najbliższych warto tworzyć taką drużynę, która będzie miała może nie cel, bo to na pewno, tak jak powiedziałem, będzie bardzo ciężkie, bo liga będzie bardzo ciężka, ale na pewno będzie się starała być w tej czołówce i być może powalczyć o ten awans.
Jeśli chodzi o kontrakt z trenerem Sochą, to kontrakt jest tak skonstruowany, że umówiliśmy się na rok, ale z opcją przedłużenia o kolejny. W kontrakcie są zawarte warunki, które będą jakby ocenie z obu stron, by ten kontrakt został przedłużony na następny sezon. Wierzymy, że z trenerem zwiążemy się nie tylko na rok, ale właśnie na te 2 lata, a może i dłużej.
Mój okres dzieciństwa wiąże się bezpośrednio z Siedlcami. Ja wyjechałem stąd dopiero w czwartej klasie szkoły podstawowej. Ja do tego czasu wychowywałem się tutaj w Siedlcach. Rodzice, co prawda urodziłem się w Tomaszowie Mazowieckim, ale rodzice przeprowadzili się tutaj do Siedlec, bo dostali pracę w Mostostalu. Poza tym no, mój tata grał w Pogoni, był bramkarzem. I ja swoje związki ze sportem siedleckim to przede wszystkim pamiętam, bo zaczynałem tutaj granie, ale przepraszam, granie, to za duże słowo, ale rozpoczynałem swoją przygodę z ruchem na lodowisku siedleckim, gdzie uczestniczyłem w jednej z grup naborowych w hokeju na lodzie Pogoni Siedlce. Ale zbyt często się przewracałem o kije, które były położone na lodowisku, <laughs> więc szybko zrezygnowałem. Bywałem na meczach oczywiście w związku z tym, że mój tata grał, więc bywałem na meczach, czy też na treningach. Tutaj już nawet z zarządem mówiłem, że najbardziej pamiętam piaskownicę do skoków w dal, bo tam się najczęściej bawiłem <laughs> podczas treningu na przykład taty. Także te związki z Siedlcami mam dosyć mocne. Mieszkałem na osiedlu dawnym Nowotki, także tamte rejony też bardzo dobrze, dobrze pamiętam. Mam duży sentyment i bez względu na wszystko na pewno on tutaj pozostanie, bo wiadomo, że to, co się gdzieś tam dzieje w dzieciństwie, odciska duże piętno później na człowieku. Przeprowadzam się do Siedlec. Praca na poziomie centralnym już wiąże się z pewnymi wyrzeczeniami i niestety trzeba sobie zdawać sprawę, że ja tak naprawdę od momentu podpisania umowy jestem dla klubu przez 24 godziny na dobę i tak sobie wyobrażam moją pracę i również pracę mojego sztabu. Pogoń bardzo dobrze ułożona taktycznie, Pogoń, która wiedziała, czego chce, która potrafiła neutralizować dobre strony przeciwnika i wykorzystywać to. Także bardzo mi się ten zespół podobał. Zresztą znamy się z poprzednim trenerem Marcinem Prasołem bardzo dobrze od wielu lat. Robiliśmy razem papiery UEFA A, potem również byliśmy na tym samym kursie UEFA Pro, także mamy bardzo dobre relacje ze sobą. Jestem w stałym kontakcie z Marcinem, który już mi parę rzeczy przekazał i również jestem umówiony na kolejną rozmowę na temat zespołu, na temat tego wszystkiego, co jest ważne, rozpoczynając tą pierwszy miesiąc pracy z nowym zespołem. Wyciągnę swoje wnioski oczywiście, ale bardzo sobie cenię uwagi Marcina i na pewno je wykorzystam.
A co do zawodników, więc z wszystkimi oczywiście rozmawialiśmy już kilka tygodni temu. Jak wiecie Państwo, część ma podpisane kontrakty dwuletnie, więc tutaj nie ma tematu. Natomiast z pozostałych piłkarzy, to z całą odpowiedzialnością mogę stwierdzić, że tylko jeden piłkarz, Kacper Szymankiewicz, oznajmił mi, że dalej nie będzie występował w Pogoni Siedlce. Zresztą kontrakt mu się kończył. No i ocenił swoją sytuację, że nie widzi szans gry, czy jakieś inne przesłanki nim kierowały. W każdym razie zakomunikował mi, że nie będzie dalej występował w Pogoni Siedlce. Pozostali piłkarze na razie takiego sygnału nam nie dali.